W ostatnich dniach przez terytorium Polski przechodziły liczne trąby, w tym jedna powietrzna. Oto obrazki spod Trzcianki. Wyglądało to groźnie, ale nie było latających krów. Co jest dobrą informacją, nie ostatnią w tym odcinku. Tomasz Kammel, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pobierz aplikację SFD. Dołącz do wyzwania, które zmotywuje Cię do zdrowych nawyków. Wymieniaj punkty na nagrody.
Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Zero kompromisów w skutecznej walce ze zmarszczkami. Tołpa Men Anti-Age. Po prostu.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl.
Ilość negatywnych energii była ostatnio rekordowa, ale Polska to nie tylko kraj kwitnącej waśni. Polska to przede wszystkim ojczyzna pięknych, wiadomo, mądrych i odważnych ludzi. Tylko za mało się o nich mówi. No to ja będę mówił. Tym bardziej, że wiadomo o czym mówić nie można. Cisza wyborcza. Zapraszam na jasną stronę Polskiej Mocy. Uwaga! Lekarze z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego zrobili coś, proszę Państwa, niebywałego. Niemal nieinwazyjną metodą, czyli bez krojenia, w jednym podejściu zlikwidowali nowotwór, który zasiedlił aż 4 adresy. Nosogardło, szyję, płuca i wątrobę. 3 guzy zostały zamrożone, a czwarty ugotowany. Pacjentka nie tylko przeżyła, ale czuje się świetnie. Szanowni doktorzy, w pewnych środowiskach, o takich jak wy, mówi się przekoty. Więcej takich informacji poproszę. Więcej. Lecimy do Trójmiasta. Naukowcy z Gdańska stworzyli nowy lek zwalczający stany depresyjne i bezsenność. Lek jest prosty w produkcji i nie wymaga żadnych dużych dawek, by był skuteczny. Teraz rozpoczną się badania kliniczne. I tu znowu brawo. Niech depresja będzie tylko na Żuławach, no i w Holandii. Geograficzna depresja, rzecz jasna. Tymczasem polska moc działa na całym świecie. Sebastian Hajder ma 31 lat, urodził się w Łańcucie, ale bohaterem został w Nowym Jorku, gdzie pełni służbę jako sierżant policji. Ale nie był na służbie, gdy zobaczył bandytę masakrującego 9-letnią dziewczynkę. Wkroczył do akcji i przemeblował zwyrodnialca, mimo że świr odgryzł mu palec. Dziecko będzie żyć, bandzior posiedzi nawet 25 lat. No chyba że współwięźniowie dowiedzą się, za co siedzi i zrobią mu z tyłka schyłek antyku. Brawo, panie Sebastianie, wielki szacun prosto z Polski. Ale i polskie służby zasługują na szacunek, bo w końcu dopadły niedorobionego następcę Roberta Kubicy, który doprowadził do śmierci całą rodzinę na autostradzie A1. Sprawca luksusowo zadekował się w Dubaju, ale to już było.
Aktualnie jest po locie w klasie ekonomicznej oraz kajdankach i ma nowy adres w Warszawie. Nie wiem, w którym hotelu, bo do wyboru jest kilka, w tym jeden na Białołęce. Mam nadzieję, że proces będzie równie szybki jak styl jazdy tego głąba, przepraszam, jego mościa. Polska moc w kosmosie. Wszystko wskazuje na to, że Sławosz Uznański-Wiśniewski już za tydzień wystartuje z Cape Canaveral. Tego samego, legendarnego miejsca, z którego wyruszały wszystkie misje księżycowe Apollo. Zastanawiam się, jak przeżyje to jego żona, posłanka Aleksandra Uznańska-Wiśniewska, która i bez kosmosu brzmi, jakby zawsze była wzruszona. Ta misja jest ważna z jeszcze jednego powodu. Proszę Państwa, ona może być misją pojednawczą, bo tu naprawdę nie ma się o co kłócić. Nieważne, czy jesteś z PO, PiSu czy Konfederacji, można usiąść z każdym i spokojnie śledzić jej start oraz przebieg. Nazywa się AZ-4. Bardzo polecam.
You're goddamn right.
Proszę Państwa, to co za chwilę to nie jest fake, to nie AI, to najprawdziwsza prawda. Polska moc ożywiła i to dosłownie słynną, kultową moc z Gwiezdnych Wojen. Mieszkający w Stanach Zjednoczonych polski inżynier Tomasz Patan to ostatni żyjący Jedi. Przed laty usłyszał słowa swojego mistrza.
May the Force be with you.
I korzystając z mocy zbudował to. Parę razy musiałem się uszczypnąć, gdy to pierwszy raz zobaczyłem. O latającym skuterze mówi cały świat. Firma polskiego inżyniera zasypywana jest już zamówieniami, a znawcy wróżą gigantyczny biznesowy sukces. Jednoosobowy pojazd napędzany niewielkim silnikiem odrzutowym, który potrafi rozpędzić się do 200 km na godzinę. Popatrzmy jeszcze raz na to cudo. A teraz fragment kultowych Gwiezdnych Wojen.
Quick, jam their comlink, center switch!
Inżynier Patan powinien zmienić nazwisko na Skywalker. A ja jestem poważnie zainteresowany. Naprawdę, bo przemieszczanie się po zakorkowanej Warszawie zaczyna już pachnieć kardiologiem albo psychiatrą. Wracamy na ziemię. Kiedyś bohaterskie dzieci z Wrześni oparły się germanizacji, a dziś uczniowie Wrześnieńskiego Zespołu Szkół Politechnicznych nadają nowe znaczenie pojęciu Polnische Wirtschaft. Zaprojektowali sensacyjny i rewolucyjny obrotowy dom, który zasilany w całości energią odnawialną zapewni mieszkańcom dowolny widok z salonu. Dzisiejsze dzieci z Wrześni dowodzą, że jedyną i najlepszą zemstą za dawne krzywdy Jest sukces. Brawo. Polska moc ma również twarz i nogi Roberta Lewandowskiego, który po dwóch golach w ostatnim meczu La Liga z Atletikiem Bilbao jest ósmym najlepszym strzelcem w całej historii światowego futbolu. 728 bramek strzelił dotychczas Robert i jeśli jeszcze trochę się postara, o co jestem spokojny, to wyprzedzi największą ikonę piłki nożnej, samego króla Pelego, który strzelił 756. No to popatrzmy, jak to robi mistrz. I tu już bym mógł zakończyć, ale mam taką prośbę, sugestię. W ostatnich tygodniach wszyscy dostaliśmy na głowę więcej, niż nasze mózgi są w stanie przerobić. Jesteśmy przebodźcowani jak chyba nigdy dotąd. Psychologowie nie mają złudzeń. To nie wróży nic dobrego. A przecież każdy z nas chce dobrze i przede wszystkim zdrowo żyć. Jednym z warunków jest emocjonalne wystudzenie. Odrobina spokoju. Oddechu. Proszę Państwa, a może niech ta cisza wyborcza potrwa jeszcze parę dni. Bez agresji, bez cyfrowego gradobicia, za to z uśmiechem i dystansem. Bo naprawdę, no nie wszystko trzeba traktować tak strasznie do siebie i serio. Czy ktoś tutaj miałby ochotę pobyć fajnym sąsiadem, przyjacielem albo rodakiem? Bo ja zapraszam. Tym bardziej, że potrafimy. Tylko rzadko ostatnio praktykujemy. Szanowni Państwo, niech polska moc będzie z nami. Szacuneczek manualny.
Pobierz aplikację SFD. Dołącz do wyzwania, które zmotywuje Cię do zdrowych nawyków. Wymieniaj punkty na nagrody.
Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Zero kompromisów w skutecznej walce ze zmarszczkami. Topa Man Anti-Age. Po prostu.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.